Siemanko, z tej strony Dawidos, witam was w 40. odcinku serii Road to 1 Million Coins. Sorry za mój głos, ale jestem delikatnie przeziębiony, także może być on troszeczkę dziwny. Przejdźmy od razu sobie tutaj do moich kart. W sumie zakupiłem 7 kart, niezbyt dużo, ale chciałem sprawdzić pogłoski o kryzysie na rynku, jak to wszystko wygląda. I stąd też kupiłem tak mało kart, żeby po prostu się zapoznać z sytuacją na rynku. Tutaj mamy Balotelliego, Boatenga i Nasriego w rolach głównych. I od razu przejdźmy sobie tutaj do kolejnego meczu. Przeciwnik grał drużyną Serie A w formacji 4-1-2-1-2. Al-Jihal. <laughs> Jakiś Arab. Dość mocny skład, jeżeli chodzi o atak i o obronę też niczego sobie. Także będzie ciężko, ale mam nadzieję, że uda mi się wygrać, ponieważ jak wiadomo muszę wygrywać, żeby zdobyć mistrzostwo. Także już ten mecz zacząłem też również słabo. W drugiej minucie już De Gea zdaniem sędziego sfaulował przeciwnika i dyktuje rzut karny na naszą niekorzyść. I tutaj Vidal podszedł do tej jedenastki. Strzelił ją tak, no, że De Gea mógł obronić, no ale niestety nie sięgnął tej piłki i przegrywamy 1-0. Ale na moje szczęście już w piątej minucie przeprowadziłem dość dobrą akcję. Tutaj Nani podał do Sessegnon. Sessegnon zobaczył wychodzącego na pozycję Touré. Touré zamarkował strzał, strzelił. No i zostawił bramkarza bez szans. Mamy 1-1. Yaya Touré. Cóż to jest za zawodnik? No i mamy minutę 35. Kolejna akcja w moim wykonaniu. Tutaj Nani popędził lewą stroną. Dośrodkował perfekcyjnie na głowę Sessegnon. Sessegnon bez problemów umieścił piłkę w bramce. Mógł jeszcze się zapytać bramkarza, który róg. Wybrał prawą stronę bramki. No i bramkarz bez szans. Prowadzimy w tym meczu po raz pierwszy. No, pięknie uderzona głowa. Tutaj już minuta 42. Al-Jihal, rzut rożny i moje wprowadzenie akcji. Dość szczęśliwie tutaj Balotelli <laughs> wygrał ten pojedynek. Minął bramkarza, no i bez problemu wpakował piłkę do pustej bramki. 3-1, Balotelli strzelcem trzeciej bramki dla mnie w tym spotkaniu. On do przerwy wynik się nie zmienił, 3-1 po bramkach Balotelliego, Sessegnon, Yaya Touré. Prowadzimy 3-1 dla Al-Jihal strzelił Vidal z rzutu karnego. Minuta 54. Sessegnon podaje do Ben Arfy. Ten wparował w pole karne, dośrodkował tutaj bramkarz Marchetti. Źle sparował tą piłkę, no i Santi Cazorla wchodzi z nią praktycznie do pustej bramki. 69. minuta, złe rozegranie akcji przeciwnika i Yaya Touré, proszę zobaczyć, jaka bomba. Niesamowity jest ten zawodnik. Yaya Touré strzela drugą bramkę w tym spotkaniu i ustala wynik meczu na 5-1.
Tak się zakończył ten mecz. Tutaj jeszcze potwierdzenie Yaya Touré, dwie brameczki, 576 punktów na moje konto, ale co ważne, 3 punkty na moje konto wpadają, także mam ich już w sumie na swoim koncie 12. Zostało jeszcze 4 mecze do rozegrania, 3 mecze do rozegrania, sorry, no i 6 punktów. A 15 punktów miałem, no proszę, no myślałem, że 12. No i tutaj już kolejny przeciwnik, Joe Hart na bramce, tam jeden z widzów zasugerował mi, żebym go kupił. W tym spotkaniu będą dwie sytuacje, po których <laughs> stwierdziłem, że takiego bramkarza nie chcę mieć. Ale przejdźmy już do meczu, tutaj minuta trzecia. Ponownie źle rozpoczynam spotkanie i tutaj Robin van Persie wykorzystuje błąd obrońców, no i strzela na 1-0. Ale na moje szczęście szósta minuta meczu. Yaya Touré do Balotelliego. Balotelli z powrotem do Yaya Touré. Yaya Touré widzi wychodzącego na pozycję Ben Arfę, no i tutaj Joe Hart puszcza szmatę. Moim zdaniem takie piłki nie powinny wpadać. Było 15 cm gdzieś koło słupka, a on to wpuścił. Zobaczcie to z tej perspektywy. Dlatego Joe Hart nie będzie u mnie w klubie. No chociaż nie ujmujemy też strzelcowi, tutaj perfekcyjnie strzelona piłka. No i już minuta ósma tutaj. Kolejny błąd Joe Harta. Raczej spowodowany już błędem mojego przeciwnika. No i Balotelli na 2-1. Również tam ktoś się mnie zapytał o tą formację, jeden z widzów, czy nie mam problemów w obronie. Jak widać w niektórych meczach mam problemy w obronie, ale to jest bardziej spowodowane moją nieumiejętnością bronienia się. Nie jest to mój najmocniejszy punkt. Dlatego no nie wiem, jakie mogę ci rady tutaj dać. Nie znam twojego składu. Jeżeli byś mi tam przesłał linka, jaki masz skład w obronie, może bym coś ci tam poradził. No jedyne co ci poradzę, jakie ja mam ustawienie w tym 4-5-1, to zawsze daję na defensywę i wysoki pressing. Więcej chyba nic nie zmieniam. A dlaczego robię tą defensywę? Nie chcę, żeby mi się... Bo mam dwóch bocznych obrońców, którzy mają wysoki ranking, jeżeli chodzi o ofensywę i nie chcę, żeby mi się cały czas dołączali tam do tych ataków, żeby z tyłu jednak było mimo wszystko tych trzech, czterech obrońców. Stąd też daję defensywę. Może też spróbuj dać defensywę, jeżeli to ci nie pomaga, daj ultradefensywę, ale będziesz miał wtedy bardzo małą liczbę atakujących zawodników. Bo tam Yaya Touré ci się, w moim przypadku Yaya Touré by się wrócił i tak dalej. Jedynie chyba by tam te boki też by nie były aż takie, boki pomocy też by nie były takie ofensywne. Także no nie wiem, co ci jeszcze więcej mogę doradzić. No ustaw sobie tak jak ja defensywę i wysoki pressing i myślę, że twoje problemy mogą się zmniejszyć. Mam nadzieję chociaż, że w ten sposób ci pomogę. No przejdźmy sobie już tutaj do meczu. Jak widać prowadzę 5-2, tutaj bramka Yaya Touré.
5-3, sorry. I 90 minuta. W 10 minucie ponownie rozklepana moja obrona, no i Van Persie. Sparowany strzał przez De Gea, ale już tutaj dobitka Van Persie'ego, no bezbłędna, jak widać. Bronić nie umiem. Także 5-4 to spotkanie się zakończyło po bramkach Yaya Touré, Naniego, Balotelli dwa razy i Ben Arfa, a dla przeciwnika strzelił 3 razy Van Persie i Hazard. Oczywiście 3 punkty na moje szczęście wpadły mi w tym meczu. Dosyć ciężkie spotkanie było. Gościu był dość mocny, no i zostały mi 2 mecze i potrzebne 3 punkty do zdobycia kolejnego przeze mnie mistrzostwa, już drugiego. A tutaj już, jak wiadomo, moje aukcje, jak się sprzedało, sprzedało się 7 kart. Mniej więcej zyskałem około 10 tysięcy na tych kartach. Sobie przejrzyjcie je, a ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia i na razie.